Było kiedyś w pewnym mieście wielkie poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie. Wszyscy dobrze się bawili,
Teraz się dopiero zaczną jaja.
Dzień dobry, panie radny. Kiedy będą zawiadomienia o śmieciach? Mieszkańcy się pytają.
Ja w piecu palę śmieci, co się da.
1 zł z 20, 30 na 29?
Tak.
To chyba nie. To już do tej sondy się nie nadaje, co ja bym chciała powiedzieć. Na razie, cześć.
Dziękuję.
Sonda uliczna. Jaka opłata za śmieci?
Czy słyszała pani o podwyżce śmieci? Dostała pani może już zawiadomienie, bo teraz jest taka dziwna sprawa, że niektórzy mieszkańcy płacą po starej stawce, niektórzy po nowej stawce. Co pani o tym myśli?
Dostałam podwyżkę, śmieci niesegregowane, ale wszystkie zarządzenia idą z góry, a nie od samorządu.
Rozumiem. A czyli za styczeń płaciła pani nową stawkę czy starą stawkę, jeśli można spytać?
Nową.
Okej, dziękuję.
Chyba ulotkę waszej organizacji mam, prawda?
Tak, tak. Tak, tak. A jeszcze chcieliśmy zapytać, czy dostała pani zawiadomienie o podwyżce opłat za śmieci?
No.
Czy płaci pani nową stawkę, czy starą stawkę?
Nie, nie. Płacę nową stawkę, ale nie dostałam na piśmie zawiadomienia.
No właśnie, bo
No i dowiadywałam się, bo dla mnie to jest na przykład ważne, żebym miała na papierze.
tak, bo teraz jest tak, że część ludzi płaci starą stawkę i uważa, że ma do tego prawo, żeby dopóki nie zostanie zawiadomienia, a część ludzi płaci tą nową stawkę i tu jest właśnie...
Rozumiem. No. Nową płaciłam, ale tak jak mówię, właśnie oczekiwałam listu i powiedziano mi, że będzie.
Mhm.
No.
Nie wiadomo kiedy. Dzień dobry! Robimy taką sondę uliczną. Pytam...
Nie, ja to się nie nadaję do tego.
Dobra.
Poważnie, ja taki wstydek.
Wiem. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Robimy taką sondę uliczną. Pytamy mieszkańców, czy dostali powiadomienie o podwyżce śmieci i jaką stawkę płacą.
Nie. Właśnie nie dostaliśmy.
No właśnie, i teraz część mieszkańców płaci...
A płacimy 3 dychy.
No właśnie, niektórzy płacą 3 dychy, niektórzy płacą 25 za osobę.
No. No tylko nie wiadomo jak, dlaczego.
No właśnie, a pan płaci po starych stawkach czy po nowych?
Ja już po nowe.
Rozumiem.
No, ale dlaczego płacę, nie dostałem nic.
No właśnie, bo niektórzy dotarliśmy do takich orzeczeń sądów, że dopóki się nie dostanie tego zawiadomienia...
To powinno się płacić według starej.
Tak, tak, no właśnie.
Tak powinno być, no ale ja mieszkam akurat w bloku.
Mhm.
No to dostaliśmy tylko od wspólnoty powiadomienie, że płacimy tyle i tyle, za wodę tyle i tyle i część po robocie.
Państwo od wspólnoty. Tak, tak.
I żadnej informacji na ten temat, czy to jest prawnie, czy to jest bezprawnie, koniec.
Tak, tak. No właśnie, no nie, na pewno nie, ja też nie dostałem, dlatego robimy taki wywiad, bo wcześniej zawsze przed podwyżką dostawaliśmy zawiadomienie.
No, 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 także oczywiście wcześniej było zawiadomienie, że będziemy płacić taka stawka, będzie taka, segregowana, niesegregowana i tak dalej. A teraz w tej chwili, a w tej chwili nie ma nic, no.
Tak, tak, tak. Numer konta był napisany i to listem było adresowym. No właśnie, dlatego tak pytamy ludzi, co o tym myślą, bo to tylko w Wieliczce się tak dzieje.
No, no. Nie chcę się wyrażać.
No, pozdrawiam.
No. <laughs>
Dzień dobry, panie radny. Kiedy będą zawiadomienia o śmieciach? Mieszkańcy się pytają. No właśnie, nikt nie dostał jeszcze, jak pytamy teraz.
Naraz nie da się zrzucić, nie ma.
No ale w innych gminach się daje, a tutaj u nas jakoś nie ma.
Co ty myślisz?
Ja w nowych płacę stawkę. Na stronie internetowej były kwoty, no i płacę w nowych.
Okej, ale... No. Tak, ale takiego zawiadomienia z wypisaną stawką nie dostaliście, nie?
Chyba nie przyszło. Nie.
No właśnie.
30.
Pani już zapłaciła 30, tak?
Tak.
Mhm. No właśnie, a niektórzy płacą 25, bo mówią, że dopóki nie dostaną na piśmie powiadomienia, to...
Panie, co im zrobimy? Nic. Kartkę da do pisa, no chyba płaci.
No tak. A jak...
No, nie ma nic do gadania, bo oni se poradzą ze wszystkim.
Wiem, ja nie wiem, bo ja nie patrzę za śmieci, tylko synowa to ja.
A, rozumiem. Czy pan płaci nową stawkę, czy starą stawkę? Bo nie przyszły oficjalne powiadomienia o tej
Nie, jeszcze nic nie zapłaciłem.
Rozumiem, czyli pan się wstrzymuje, dopóki nie przyjdzie pismo. Dziękuję. No, nie ostatnio też tak było. No tak, co trzecia osoba może.
O co chodzi?
O podwyżkę śmieci pytamy. Czy płaci pani po nowych stawkach, czy po starych?
Ja w piecu palę śmieci, co się da. Co się nie da, to wyrzucam.
O kurczę. No, ale stawkę jakoś tam pani musi płacić za śmieci. Płaci pani, no bo jeszcze nie wysłali takich zawiadomień, jaka powinna być opłata.
No, strasznie dużo ludzie płacą, strasznie.
Tak. No dobrze, to dziękujemy.
Więcej jak za wodę.
Każdy otrzymał zawiadomienie?
No właśnie nie.
No jak nie otrzymał, to płacimy po starej, ja tak myślę.
W całej Polsce ludzie dostają zawiadomienia, tu w Wieliczce teraz nie wysłali. Wcześniej wysyłali po innych podwyżkach przed...
To niech teraz wysyłają, bo tak to nie ma podstawy po prostu, no.
Tak.
Jeszcze nie wiem.
Czyli pani płaci po staremu na razie.
No na razie tak.
Drugie pytanie. Co pani sądzi o tych kosztach, rosnących kosztach życia w Wieliczce? Bo w porównaniu na przykład do Krakowa, jeżeli się weźmie tak dla przeciętnej rodziny śmieci, ścieki, wodę, te koszty i podatki, to około 20% drożej wychodzi w Wieliczce. Z czego to może wynikać?
Z pazerności rządzących Wieliczką.
No, albo może takiej jakiejś niegospodarności też, prawda?
Nie, po prostu to jest jedna klika pisowska.
No, rozumiem. A w innych miastach myśli pani, że jest lepiej?
Myślę, że w Niepołomicach już jest lepiej.
Aha, rozumiem. No dziękuję.
Znaczy za styczeń, luty 30 zł od osoby.
Już pan płacił po nowej stawce.
Tak, 30 od osoby.
Rozumiem. Ale nie dostał pan takiego zawiadomienia oficjalnego, czy dostał?
Nie, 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 nie.
No właśnie, bo niektórzy twierdzą, że dopóki nie dostaną zawiadomienia, to płacą po staremu.
Aha. Czyli popełniłem błąd.
No, można się starać o zwrot albo przeksięgowanie, żeby już płacić 30.
Ja dzwoniłam do urzędu i powiedzieli, że od lutego.
Od lutego trzeba płacić więcej?
Tak.
Mhm, to dziwne trochę. Pan jaką płaci?
Nie, 5 zł podnieśli.
No właśnie, i bo od stycznia pan już płacił, bo niektórzy od stycznia płacą 25, a niektórzy 30, bo twierdzą, że jak nie dostali zawiadomienia takiego oficjalnego z gminy o opłacie, to nie trzeba płacić nowej stawki, tylko starą.
Od stycznia.
Nie, nie, nie było. Normalnie się szło do kasy i mówili.
Bo
Ja nic nie mam nowych, ja płacę od roku to samo.
do 2013 roku było tak, że pan sobie mógł wybrać firmę i płacił pan za kubeł,
Nie, powiedzcie burmistrzowi, że źle zarządza gminą. Ale pan dlaczego?
ale to wiem.
Bo nie jest dla ludzi, tylko jest dla deweloperów.
Dobry, robimy sondę uliczną, pytamy mieszkańców, jaką stawkę za śmieci płacą, czy po nowemu, czy po staremu 25 zł, bo część ludzi...
Ja po nowemu 30, ale już piszę o to, żebym mogła mieć, żeby mi oddali pieniądze, z uwagi na to, że mam dwa kompostowniki.
Czyli pani będzie jakby wnioskować o ulgę na kompostownik.
Tak, bo nawet dostałam z urzędu takie pismo, że mogę to zrobić. Ja mam dwa kompostowniki.
Tak, tak.
No taka ja nadgorliwa, poszłam do urzędu, dowiedziałam się, zapłaciłam, a później <laughs> dostałam pismo i teraz będę żądać, żeby mi dali jakieś...
Tej ulgi na kompostownik. A wie pani, jaka to jest ulga?
Tak, bo podobno... No nie wiem właśnie jaka, bo też nie powiedzieli jaka. Na razie piszę pismo, złożę i zobaczymy, co będzie.
No to jest 1 zł.
1 zł z 20, 30 na 29?
Tak.
To już do tej sondy się nie nadaje, co ja bym chciała powiedzieć na ten temat. Na razie, cześć, pa.
Dziękuję. A część 30.
Ja płacę 30.
Czyli po nowemu.
Po nowym, no, wydaje mi się, że nie mam wyboru, tak mi się przynajmniej wydawało, ale nie wiem, czy jest możliwość, że to już...
Tak, tak. No.
U nas jeszcze jest o tyle gorzej, że płacimy w czynszu, także nie wiadomo, a czynsz jest co roku, znaczy co każdy miesiąc jest inny, bo też za wodę, więc to wszystko jest tak.
Tak. To. No właśnie. Tak, tak. Dobrze, dziękujemy pani.